Supporty, rozgrzewamy publiczność.
I on gra 700 koncertów rocznie, czyli 2 dziennie?
Tak. 3, 10, 15.
Ludzie, to jak on wytrzymuje to?
No, ale do czego zmierzam? Właśnie Konrad jest bardzo osobą. To Konrad ile ma lat? Ile? 20 parę. No, to.
Aha. No młodziak, no.
Dziewczyno, dziewczyno. W tym wieku, co ja się będę tłumaczył?
<laughs>
To można zrobić wszystko, ale zmierzam ku temu, że jeśli gra się taką ilość koncertów i tak się podchodzi do tego biznesu, to jeśli właśnie masz w młodym wieku i dbasz o siebie, bo Konrad bardzo dobrze dba, widzę, naprawdę tam wszystko jest pięknie poukładane i cały management, to wszystko pięknie działa, ale to nie może być miejsce na chocki, klocki i różne wystrzałowe.
No tak. Czyli ta legenda rock'n'rollowca już jest nieaktualna.
Nie, co ty w życiu?
Nie.
Kiedyś to oczywiście
Kiedyś tak było, nie? Demolowanie hoteli.
Tak, to nawet było w dobrym tonie, ale teraz nie ma takiej możliwości. Jeśli chcesz naprawdę robić dobre biznesy, oczywiście pewnie zdarzają się ludzie, jak w każdym innym biznesie, którzy piją, ćpają, czy różne tam rzeczy robią, ale ci z absolutnego topu ich na to nie stać. To jest absolutnie fizycznie niemożliwe.
No to trochę burzysz ten obraz artysty rock'n'rollowca, w ogóle artysty takich, który zapełnia koncerty, nie? Zawsze to się dawniej wiązało z takim niegrzecznym stylem bycia, a teraz nie.
Oczywiście.
Ale to znaczy, że jakoś artyści zmądrzeli, czy po prostu zobaczyli, ile się...
No nie, nie wiem, czy zmądrze, na to nie ma czasu.
Mhm.
Polska w ogóle się rozwija, widzimy.
Tak.
I cudownie. Tak samo rozwija się nasz biznes muzyczny.
Mhm.
Te pieniądze, akurat bo jestem samym w środku tego wszystkiego, więc mogę powiedzieć, co było kiedyś, co było teraz, wzrosły 10, 15, 20-krotnie.
Mhm.